Witam Państwa w programie motoryzacyjnym MotoZoom. Prawdopodobnie każdemu z nas zdarzyła się sytuacja, w której natknęliśmy się na niekompetentną osobę w salonie samochodowym czy serwisie, której niewiedza lub niedbalstwo, czy po prostu sposób zachowania wpłynęły na nasz odbiór danego dealera czy miejsca naprawy auta. Dlatego tematem mojej dzisiejszej rozmowy są szkolenia, aby tego typu sytuacji było w branży motoryzacyjnej jak najmniej. Dziś moim gościem jest pan Kamil Grzesikiewicz, dyrektor zarządzający STAP Institute, firmy szkoleniowej działającej w sektorze automotive. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Kamilu, co określacie incydentem, czy w serwisie, czy w salonie i jak takich sytuacji można uniknąć dzięki odpowiedniemu szkoleniu?
Tutaj, jeżeli chodzi o incydent, to nazywamy takie zdarzenie, że klient, który do nas trafia z konkretnym przesłaniem lub problemem szkoleniowym, no czasami sam próbuje podjąć się interpretacji, co jego pracownikom będzie najlepsze, jeżeli chodzi o szkolenie. Czyli sam stara się zdiagnozować problem, jaki u niego wystąpił i jak tą sytuację rozwiązać. Więc przychodzi do nas i wychodzi z założenia, że podając nam już gotowy temat szkoleniowy, rozwiązał sprawę. I to właśnie nazywamy incydentem, z tego też tytułu, że my troszeczkę no, nie mający pełni wiadomości o tym, w, kim są jego ludzie, jacy są jego pracownicy, no są delegowani do jakiegoś konkretnego tematu szkoleniowego.
Co się dzieje w firmie? Mhm.
Staramy się unikać takich sytuacji właśnie przez taką ideę czegoś, co nazywamy blended learningiem, czyli różnych form szkoleniowych, czy też różnych form kalibracji z pracowników, tak żeby trafiać w punkt z konkretnym procesem, czy też programem szkoleniowym. Bo w naszej ocenie, zanim przejdziemy do tego, czym jest szkolenie, ważne jest, żeby zdiagnozować, na jakim poziomie wiedzy są pracownicy naszego klienta. Jak to zdiagnozujemy, jak mamy albo mamy takie informacje bezpośrednio od klienta, to wtedy nam jest łatwiej proponować rozwiązania szkoleniowe i też narzędzia szkoleniowe do tych tematów szkoleniowych. Bo dzisiaj, wiadomo, możemy prowadzić szkolenie, które jest szkoleniem na przykład stricte stacjonarnym, ale zanim do tego szkolenia stacjonarnego dojdzie, to możemy na przykład przekazać wiedzę już w jakichś materiałach w formie elektronicznej, czy też w formie e-learningu i do tego momentu właśnie, od tego momentu bardziej takiego przygotowania, przeprowadzić od tego przygotowania do szkolenia pracowników, a co jest bardzo ważne, bezpośrednio po samym szkoleniu cały czas przekazywać im dalej tę wiedzę w postaci follow-upu z wykorzystaniem naszej aplikacji Improver, która pomaga właśnie utrwalić te poprawne nawyki, czy też utrwalić wiedzę.
Mhm. Panie Kamilu, ale czy firmy, firmy w ogóle rozumieją, że jeden taki niezadowolony klient, źle potraktowany klient, czy źle właśnie obsłużony, może wpłynąć na właściwie zły finał całego biznesu, czy wręcz zamknięcie.
Powiem tak, jak to często ludzie mówią, to, to jest ciekawe pytanie, bo e, ja bardzo często współpracuję z przedstawicielami producentów e, samochodów nowych i w, w mojej ocenie w teorii tam jest bardzo duża wiedza odnośnie tego, że jeden klient niezadowolony może, no w cudzysłowie, położyć biznes, bo tak jak mówią statystyki czy też różne badania, jedna niezadowolona osoba jest w stanie przekazać to swoje niezadowolenie kolejnym dwunastu potencjalnym niezadowolonym osobom.
Mhm.
I producenci bardzo mocno w teorii starają się pomagać, pomagać tym pracy.
Ten tajemniczy klient i tak dalej.
Tak, dokładnie tak, czyli jest też ankieta satysfakcji każdego z nas, który zetknął się na pewno z, z autoryzowaną stacją, ale no każdy z nas ma też jako człowiek jakieś słabości, możemy nad tym pracować, ale słabszy dzień naszego pracownika lub niewysłanie pracownika o czasie na szkolenie może spowodować, że on no chcąc coś dobrze zrobić, no niestety tak przeprowadzi ten proces sprzedaży, czy też, czy też proces na serwisie, że no, spowoduje to niezadowolenie klienta.
Mhm. Mhm. A jak w ogóle dotrzeć z takim teoretycznym przekazem, teoria się zwykle kojarzy z czymś nudnym, do y, zarówno handlowca, który sprzedaje samochody, czy y, takiego y, handlowca, który z kolei odbywa jazdy testowe na, na przykład z klientem potencjalnym, czy mechanika, który czasem musi przekazać na przykład przez telefon, co jest jeszcze trudniejsze, czasem niewygodne informacje, na przykład zwiększenie kosztorysu naprawy auta. I czy te metody się różnią, jeśli chodzi o ludzi, do których kierujemy te szkolenia? I czy tylko takie miękkie umiejętności wystarczą, czy jeszcze coś musi za tym iść?
Znaczy, odpowiadając na te pytanie szerzej, no to oczywiście można troszeczkę, czego nie polecam, poruszać się po stereotypach, czyli mówić, że w salonie pracują ludzie bardziej taki ekspresyjni, a na przykład na serwisie no troszeczkę mniej ekspresyjni, ale jeżeli chodzi o ten przekaz, to raczej tutaj też stawiamy na to, żeby to robić w formie bardziej takiej metodologicznej, bo to, co rekomendujemy naszym klientom, to wykorzystywanie różnego rodzaju kwestionariuszy, które pomagają zdiagnozować typy zachowań jego pracowników i też w ten sposób na bazie typów zachowań, czy to jest typ bardziej taki ekstrawertyczny, introwertyczny, oczywiście upraszczając teraz mówię.
Czyli w zależności od charakteru właściwie danej osoby, a nie zajęcia, które wykonuje.
Tak, to też, żeby tak, to też, to też
Czy to fizyczny pracownik, czy umysłowy.
dokładnie.
Wracamy do rozmowy z Kamilem Grzesikiewiczem, dyrektorem zarządzającym STAP Institute. Panie Kamilu, w pierwszej części rozmawialiśmy o tych różnicach w podejściu do różnych charakterów w kadrze, czy to zarządzającej, czy tego średniego szczebla, czy być może osób, pracowników fizycznych. Czy dobrym pomysłem jest Gra terenowa, bo też i takie metody stosujecie w swoich szkoleniach. Czy taki element zabawy mm, wpływa na to, że ten pracownik jest lepiej wyedukowany?
Tak, wydaje mi się, że tak, dlatego że musimy pamiętać o tym, że no jest jakaś powtarzalność w tych szkoleniach, więc też trzeba tych ludzi zaskakiwać. Zresztą to też jest dowiedzione naukowo, że nasze umysły, nasze mózgi przyzwyczajają się do pewnych schematów, więc jeżeli coś innego, delikatną zmianę się wykona i poda się ten materiał, tę wiedzę w inny sposób, to na pewno odniesie się no, lepszy, lepsze efekty szkoleniowe.
Mhm, lepsze dotarcie, zwłaszcza do tego młodszego pokolenia mam wrażenie, bo...
No, szczególnie tak do tego młodszego, bo tutaj jest też większa rola digitalizacji w przypadku młodszego pokolenia, stąd też te aplikacje, o których wspominałem w pierwszej części, więc to równie jest ważne, żeby patrzeć, jak zmienia się ta struktura pracowników naszego klienta pod kątem wieku, no bo to też będzie determinowało narzędzia szkoleniowe.
No właśnie. Mhm, no właśnie, bo te przenosiny szkoleń do online'u, które mieliśmy też w pandemii, zaowocowały tym, że no, większość musi jednak nawet starszych pracowników przekonać się do tego narzędzia. Ale wy wykorzystujecie też metodologię znaną ze Stanów, tak? Bo stąd, że tak powiem, pochodzi...
Tak, nasza, nasza spółka matka, czyli Sandler Training Polska, pochodzi z, ze Stanów Zjednoczonych, więc tutaj trafiła do Polski około dwudziestu lat temu, ale w ramach tej właśnie spółki córki została stworzona, został stworzony brand STAP Institute, który jest stricte skierowany do branży, do branży motoryzacyjnej i tak właśnie wykorzystujemy know-how, czy też doświadczenia, które zdobyła, zdobyła nasza matka, czy też ta większa spółka córka, o których wspominałem wcześniej, czy te właśnie kwestionariusze, czy też, czy też ta aplikacja, która pomaga regularnie, regularnie utrwalać wiedzę, czy też, czy też nawyki.
Mhm. Mhm. No właśnie, a teraz do salonów i serwisów w Polsce, bo w Stanach to już jakiś czas temu, no, wkracza ta elektromobilność odmieniana przez wszystkie przypadki. Czy wy również podpowiadacie klientom, jak zmieniać infrastrukturę w związku z tym nowym trendem? Czy właśnie szkolicie kadrę pod tym kątem? No i czy da się to zrobić jednym szkoleniem? Bo jednak jest to temat bardzo skomplikowany, jednak nowy w Polsce.
Odpowiadając od tyłu, jednym szkoleniem zapewne nie, bo temat jest dość pojemny. Oczywiście korem naszego biznesu są szkolenia, ale w ramach tych szkoleń opieramy się czy oczywiście o infrastrukturę, więc też jesteśmy w stanie powiedzieć, jak powinno wyglądać takie stanowisko, na którym są prowadzone prace związane właśnie z samochodami z wysokim napięciem, więc jak przygotować. Głównie chodzi tutaj, prawda, o bezpieczeństwo, więc pod tym kątem przekazujemy wiedzę, a pod drugim, drugim, dru, drugą częścią to jest oczywiście ta część wiedzowa, czyli jak na przykład odłączyć e, akumulator wysokiego napięcia i wszystkie te rzeczy z tym związane.
I przeżyć.
Tak, tak, to jest bardzo ważne.
<laughs>
Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Safety first. No właśnie. A czy może pan podać kilka przykładów z życia wziętych, e, oczywiście bez podawania nazw firm, ale takich firm, które się właśnie boleśnie przekonały o tym, jak potrzebne są szkolenia jednak własnej kadry?
Bardziej mam takie przykłady anegdotyczne odnośnie szkoleń. I tutaj oczywiście nie wymienię nazw, tak jak pani wspomniała wcześniej, ale zetknąłem się z czymś takim, że niektórzy pracownicy nie wiedzieli, jak poprawnie obsługiwać tester diagnostyczny, co też no, wydłużało pracę na serwisie i zdiagnozowanie usterek, co na samym końcu rzutuje na wysokość marży, czy też bardziej rentowności firmy.
Mhm.
Więc są też takie, są też takie przypadki lub no, nieumiejętnie poprowadzony proces sprzedaży, czyli często handlowcy mówili, że mają problem z zamykaniem tak zwanym sprzedaży, a tak naprawdę problem wynikał z odpowiedniego zakontraktowania się z klientem na początku, więc są to raczej takie mi znane dość na całe szczęście mikroincydenty, ale które w skali mogą wpływać naprawdę na wynik finansowy firmy.
To tak króciutko podsumowując, jaki, jaka jest wartość dodana poza uniknięciem wpadek e, takich szkoleń?
Wartość, wartość dodana takich szkoleń to jest przede wszystkim no bezpieczeństwo, o czym tutaj rozmawialiśmy w przypadku tej elektryfikacji. Jakość, no bo jeżeli mamy wyedukowaną kadrę, no to mamy lepszą jakość sprzedaży, a jakość to dzisiaj luksus. No i jeżeli oni są wyedukowani, to również to wpływa na rentowność, szczególnie w tej części technicznej.
Bardzo dziękuję panie Kamilu za rozmowę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Moim państwa gościem był Kamil Grzesikiewicz, dyrektor zarządzający STAP Institute. Państwu również dziękuję za, za uwagę i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku programu MotoZoom.